Siemanko, z tej strony Sanoczanka Wariatka, razem ze mną jest.
M P Storm trzy.
Witamy Was w kolejnym odcinku Slender Hospicjum. Tym razem, ponieważ przeszliśmy e, podstawówkę. Co, sanatorium i siódmą ulicę. I teraz będziemy dręczyć się...
Z szpitalem. Czy tam z psychiatrykiem.
Właśnie.
Nie wiem, co to jest. Powiedzcie nam, proszę was.
Prosimy Was.
Based on Slender.
Oparty na Slenderze. Pff. Tłumacząc na polski.
No. Od razu mówimy, że nie wiemy, gdzie są te kartki.
I oczywiście gra.
No. Sanocia.
Sanoczanka.
Sano...
Sanocia.
Sanocia!
<laughs> Sanocia.
Będziemy się uczyć w trakcie nagrywania. Gdzie są te wszystkie kartki. Tak jak to było w przypadku Elementary.
Slenderku. Mama woła. Czekaj, spacja.
Tak, no idź tu. No.
Wystrałam jakieś, jakieś takie te.
Tu, idź tu.
Tu idź tu. Ty.
Tam skręć.
W prawo?
No. Nie wiem.
Halo?
Nie wiem, gdzie ty w ogóle poszłeś, dobra.
Halo? O kurde, jak tu ciemno. Slenderman. O kurwa, tam jest ciemno. <laughs>
Kartki są chyba w tych samych miejscach, prawda? Czy mi się wydawało, że tam była kartka?
A ja wiem. Gdzie?
Nie. To nie kartka. To są okna. To chyba. O! Na przejściu jest jedna.
Dwie.
No ale to się liczy podwójnie.
Za chwilę potrójnie będziemy Slendera liczyć.
<laughs> Jego korzenie.
Korzenie. W prawo, w lewo.
I na drzewo!
Było śmieszne.
Ta bardzo.
Wow. Co tu się...
Tu, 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 tu.
O Jezu.
Za tym. Jest tu za tym.
A nie, bo tu.
A dlaczego tu?
Bo tutaj.
To są w innych miejscach?
A ja nie wiem.
A ja miałem gdzie indziej. Żal.
Wow!
Boże święty! Oh my god.
Oh my, oh, oh my god. Ja się już kurwa plątam.
Czy mi się wydaje, czy w tej części kartki są w różnych miejscach?
To będzie trudne chyba, jak w innych miejscach. Się nie nauczymy.
Nie bój się!
Boże święty! Jakbyście mnie tylko widzieli! Always hunting?
What? Okay.
Hunting było. No? Słuchaj, ja się przestraszyłem, myślałem, że Slender...
A ja cię, a ja się ciebie przestraszyłam.
Myślałem, że Slender zmienił głowę. <laughs> Na głowę jakiegoś dziecka.
<laughs> Gdzie to jest? Tu? Nie, tu byliśmy. Tu?
Zostawiaj świeczki.
Ja mam tylko osiem świeczek.
No to pech. Chciał. No to lipa, że masz tylko osiem. Nie. Ale lipa, jeszcze nie odnaleźliśmy żadnej kartki.
No mamy, co ty chcesz?
O. B, U, B, bro. Na lewo.
Umet, bro. Penis.
W prawo, w lewo i na drzewo.
Lewo.
Tam jest chyba. Tu? Dlaczego my tak mamy inaczej? Cztery na razie. szesnaście podzielone na osiem to cztery. Tak, dobrze. Liczę.
Piękna matematyka. Czemu tylko, ale dlaczego chińska?
W prawo, lewo i na drzewo.
Buchaha.
To chyba będzie e, motyw przewodni dzisiejszego odcinka.
Ta. Mnie się wydaje, czy mnie ktoś kopnął w zadek.
Nie, niech się zastanówmy, bo tutaj już są świeczniki. Gdzie te kartki jeszcze mogą być?
Wiem, że gdzieś na oknach. Ja się już plątam. Już nie wiem, gdzie iść.
Hmm. Plątamy się.
Super! A jeszcze Slendera nie widzieliśmy.
E, nie widzieliśmy.
O!
No to proszę bardzo, twoje...
Wilk. O wilku mowa.
Twoje marzenie spełnia się w kilku se- w kilka sekund.
Kilku sekund. Ja się już kurde tu plątam. Nie widzieliśmy jeszcze Slendera.
O, tu nie byliśmy.
Byliśmy.
Jezu, to hospicjum jest takie wielkie i się tu plątam.
Może jednak powinniśmy zostawić to na koniec.
A no, faktycznie. Stoi ten frajer tam.
Frajer.
Frajer tam stoi.
Frrr. Rrr.
<laughs> Nie udało.
Frajer.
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 Co, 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 co to było, że się tak zapytam?
Właśnie.
Tak nagle, niespodziewanie. O.
Ale to ja nie umiem niemieckiego.
Osiem linijek tylko.
Osiem linijek tylko.
Nie poznamy całego wiersza.
Eee. No to co?
Co nagle to po diable.
No, no, to co? Kończymy. Bierzemy się za inną część.
Bye. Nie, jeszcze pomyślimy. Bo zostały nam same trudne części.
No, a zwłaszcza najtrudniejsza. Slender the Arrival. I trzecia misja.
Druga. No dobra.
Cześć!
Pa!